Witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z strony oczywiście Bartek i zapraszam Was do wzięcia udziału w kolejnym odcinku oczywiście gry, jaką jest GTA Online. I w dzisiejszym, proszę Państwa, odcineczku doczekaliście się kolejnego tuningu, właśnie kolejnego pojazdu w tej oto naszej pięknej giereczce. Jest to pojazd, powiedzmy, że dość świeży, dlatego iż został on dodany w ubiegły czwartek w ramach aktualizacji The Criminal Enterprises. I właśnie sobie, proszę Państwa, go dzisiaj będziemy tuningować. A bohaterem dzisiejszego odcineczka jest to taki oto pojazd. Jest to, z tego co wiem, to Benefactor SM722, czyli powiedzmy taki Mercedes chyba w realnym życiu, nie? I właśnie, proszę Państwa, sobie go dzisiaj stuningujemy. Czy nam się uda? Miejmy nadzieję, że tak. Że go po prostu nie rozwalę w ramach moich umiejętności, powiedzmy, tuningowych. Ale trzymajcie kciuki, nie? Ale okej, oczywiście zanim jeszcze zaczniemy, przydałoby się zobaczyć, co na temat tego pojazdu ma po prostu do powiedzenia Rockstar. Także przyjdziemy sobie do Legendary Motorsport i zobaczymy właśnie, co o nim piszą. Także SM722, koszt tego pojazdu to jest 2 115 000, oczywiście z wersją stokową tylko i wyłącznie. Pewnie tuning troszeczkę więcej będzie kosztował, ale zobaczymy, nie? Także Rockstar pisze na temat tego pojazdu następującą rzecz. Nudzisz się? Jesteś napalony? Masz zaparcie? Do natychmiastowej ulgi wystarczą 4 kroki. Pierwszy. Kup SM722. Zrobiłem to. Otwartego speed testera od Benefactora. Drugi punkt. Odpal silnik. Trzeci. Umieść stopę na... Żeby teraz nie powiedzieć i żeby nie dostać bana na YouTubie. Po prawej stronie. 4. Drgnij. Nie zgadniesz, co się dzieje w kroku numer 5. A jestem ciekawy, nie? Także, proszę Państwa, tak właśnie tym dziwnym opisem Rockstar ten pojazd sobie opisuje. Ale mniejsza, co na temat tego pojazdu ma do powiedzenia Rockstar, bo teraz przyszła pora na coś, co czekaliście od 2 minut i 50 sekund, czyli po prostu tuning. Także lecimy sobie w tym momencie do Los Santos Customs i zobaczymy, co możemy sobie z tego pojazdu stworzyć. Benefactor SM722 jest to oczywiście sportowy samochodzik. Ale zanim jeszcze w ogóle zaczniemy sobie tuning, to zapomniałem wam powiedzieć, że ten pojazd jest wzorowany w całości na Mercedesie-Benz SLR Stirling Moss. Także nie ma tam żadnych dodatkowych, powiedzmy, elementów z innych po prostu pojazdów. Jest to czysty Mercedes-Benz, tak?
Także proszę Państwa, właśnie teraz sobie w tym momencie już lecimy, bo już ten pojazd został, powiedzmy, że omówiony, więc teraz przydałoby się po prostu go sobie stuningować, nie? Także przednie zderzaki. Co my tutaj w ogóle mamy do tego pojazdu zaoferowanego przez Rockstara? Wyścigowy zderzak. Coś takiego. Zderzak łukowy. Sportowy zderzak. Karbonowy sportowy zderzak, sportowy zderzak drugi i karbonowy sportowy zderzak drugi. Szczerze powiedziawszy, ja bym ten zderzak zostawił w tym kolorze białym, nie? Czyli w tym podstawowym kolorze bym zostawił aktualnie, tylko teraz który zderzak wybrać? Bo mi się aktualnie podoba albo drugi, albo trzeci zderzak. Ten sportowy już nie, bo jak widzicie ogólnie on dostaje dodatkowy kolor, nie? I tak troszeczkę według mnie to nie pasuje zbytnio. Także dodałbym chyba ten. Wydaje mi się, że chyba zderzak łukowy wygląda w miarę ok, nie? Także czemu by nie? Tylny zderzak. Karbonowy dyfuzor, uliczny dyfuzor, karbonowy uliczny dyfuzor, wyścigowy dyfuzor, karbonowy, sportowy. I tutaj widzę, że chyba nie ma żadnego w kolorze białym, także no niestety troszeczkę tutaj moja myśl właśnie jak ten pojazd zrobić troszeczkę zostanie zmieniona, ale wydaje mi się, że chyba ten zderzak będzie w miarę ok, dlatego że właśnie ten dodatkowy biały kolor tutaj zostaje jakby dodany, także wydaje mi się, że może chyba być, co? Aczkolwiek wiecie, dodatkowy kolor temu pojazdowi również troszeczkę się przyda, bo nie samym białym kolorem człowiek żyje, nie? Także wyścigowy dyfuzor to jest ogólnie mój wybór na tylny zderzak do tego pojazdu. Silnik. Oczywiście silnik na poziomie czwartym, żeby miał ten pojazd kopa. Wydechy, bo powiem wam, że troszeczkę sobie go testowałem właśnie poza odcineczkiem i on ma taki jakby dziwny zryw, tak próbuje się zerwać, ale troszeczkę się również przy okazji ślizga, nie? Także dziwny ma właśnie ten start, ten pojazd. Miejmy nadzieję, że ulepszona wersja będzie troszeczkę mniej taka zrywniejsza i że będzie raczej startował tak normalnie, a nie że z takim ślizgiem, jakby to powiedzieć, nie? Także okej. Jaki by tutaj dodać sobie wydech do tego samochodu? Może ten, boczne wydechy. Żeby pasował do tego karbonu troszeczkę. No, może być. Także materiały wybuchowe to jest oczywiście coś, co bardzo chętnie do tego pojazdu dodam. Żartowałem. Maski. Sportowa maska. O, no spoko to wygląda. Wentylowana maska. Jezu, tam wentylowana maska to wygląda, jakby jakaś twarz na tym była.
O, tak trochę dziwnie. Wyścigowa maska, wyczynowa maska i wypukła maska. Szczerze powiedziawszy, mam do tego pojazdu dwa wybory. Mam tak, sportową maskę oraz tą wypukłą maskę. Nie wiem, czy w sumie nie dam do tego samochodu tej maski wypukłej. Aczkolwiek sportowa też według mnie pasuje. Oczywiście, żeby nie było, to jest tylko i wyłącznie mój osobisty wybór, nie? Jak coś, to że nie mam gustu, to jest inna już sprawa. Więc jeżeli wam się to nie podoba, no to sorki, ale no co ja poradzę, tak? Nic na to nie poradzę, każdy człowiek ma inny gust i każdy jakoś inaczej sobie te pojazdy właśnie w tej grze tuninguje. Także nie odpowiadam po prostu za krwawiące oczy widzów, <laughs> że tak powiem. Znaczy odpowiadam, nie? Ale no, przepraszam od razu z góry i tyle w temacie. <laughs> Dobra, wybierzmy sobie może tą wypukłą maskę, bo czemu by nie. Klaksony, oczywiście tradycyjny klakson, czyli Halloween pętla pierwsza, bo bez tego oczywiście pojazd Bartkowy by nie mógł się obejść. W reflektory oczywiście ksenony. I teraz pytanie, czy do tego pojazdu dawać neon? Czy ten pojazd będzie pasował z neonami? Aż zobaczę, nie? Czy ten pojazd pasuje, żeby miał neon? No, nie wygląda to chyba tak źle, mi się wydaje, co? Zwłaszcza, że ten neon jest taki bialusieńki, dzięki czemu praktycznie go nie widać. Chyba że w nocy, no to co innego. Ale wydaje mi się, że chyba zostawię ten neon. Oczywiście możecie śmiało pisać w komentarzach pod filmem, czy do tego pojazdu pasuje neon, czy jednak byście ten neon sobie odpuścili. Nie? Oznaczenie. Zobaczymy. Aczkolwiek szczerze powiedziawszy, to jest taki według mnie bardziej pojazd... Taki pojazd, jakby to powiedzieć teraz ładnie. Kurde, zapomniałem słowa. Taki bardziej elegancki, o. Taki bardziej elegancki pojazd i według mnie, szczerze powiedziawszy, te oznaczenia totalnie do tego pojazdu nie pasują. Nie wiem, to jest oczywiście, przypominam moje zdanie, nie? Ale do eleganckiego pojazdu zostawiłbym go chyba po prostu bez malowania. Szczerze powiedziawszy. I nawet nie wiem, czy będę kolor zmieniał. Bo według mnie biały kolor tego pojazdu pasuje. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale chyba zostawię go sobie nawet w białym kolorze. Aczkolwiek może troszeczkę w innym odcieniu, nie?
Ale zobaczymy jeszcze właśnie, jak do koloru tego pojazdu dojdziemy. Także tablica biała, żeby po prostu się nie wyróżniało zbytnio. Lakierowanie, kolor podstawowy, metaliczny sobie damy. To jest ogólnie lodowa biel, tak? A jakby... Ej, w sumie kremowym też nie wygląda najgorzej, szczerze powiedziawszy. Według mnie do tego pojazdu pasują takie jaśniejsze kolory. O, na przykład taki żółty jest w miarę to samo ok. A różowy już nie pasuje. Jestem fanem różowego, ale już wiem, że do tego pojazdu różowy nie pasuje, nie? I raczej, jak już chyba powiedziałem na wstępie, chyba zostawię go w lodowej bieli. Tak mi się wydaje. Zostawimy go sobie na biało, bo czemu by nie? Tylko możemy sobie na przykład jeszcze dać jakiś... A, nie możemy dać perłowego koloru. Dobra, trudno się mówi. Kolor dodatkowy w ogóle coś tutaj jeszcze. Co to jest? Jaki jest ten kolor dodatkowy? Co to niby się zmienia? Ja tutaj nic nie widzę. Chyba tutaj się... A kolor wykończenia? O! Kolor wykończenia też tutaj można dać. Tylko... Kolor wykończenia. Jaki dać? Biały też? Czy może taki bardziej podchodzący pod biały? Może to, dobra, damy go na biało jednak. Jak ma być elegancki pojazd, no to nie będzie elegancki pojazd, tak? Dokładki dachowe. Aha, coś takiego, jo. Łukowa belka dachowa. Łukowa belka dachowa, kolor drugi. Mocna belka dachowa. Karbonowa belka dachowa. Nie pasuje mi to totalnie, szczerze powiedziawszy. Nie pasują mi te belki po prostu totalnie, nie? Dlatego chyba zostawię sobie w fabrycznym po prostu. Fabrycznej wersji. Spoilery zderzaka. Co? A tutaj, dobra. Jezus Maria, spoilery zderzaka, tak się zastanawiam, o co chodzi. Czyli bardziej ten zderzak jeszcze rozszerza, tak? Kurczę. Czy aż tak bardzo chcę ten zderzak rozszerzać? Przecież on się na krawężniku nie będzie mieścił. Szczerze powiedziawszy, ale to jest... Ten fabryczny tak troszeczkę... No nie pasuje mi. Ale ten mi pasuje. Ten mi się podoba.
Mimo tego, że ten kolor czarny dalej zostaje, nie? Ale dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Najwyżej potem się troszeczkę pozmienia, nie? Progi. Mogę tutaj w ogóle jakoś te progi sobie bardziej rozszerzyć, żeby pasowały do przedniej części tego pojazdu? Czy niezbyt? Jak to wygląda? Chyba nie mogę. Ale w dalszym ciągu sobie coś tutaj bym... Znaczy minimalnie tutaj coś widzę, że rozszerza te progi. Niektóre opcje, ale tak no... Minimalnie bym nawet rzekł, że to rozszerza. Aczkolwiek coś trzeba dodać, nie? Coś tutaj trzeba dodać. I chyba sobie dodam to. Sportowe progi po prostu. No, damy sportowe progi, bo możemy, tak? Bo kto nam zabroni, kurczę. Spoiler. Czy do tego pojazdu w ogóle jakikolwiek pasuje spoiler? To jest pytanie dobre. No jest, Jezus Maria, chyba nie aż taki. Bo jest nie przesadzajmy, taki delikatny, leciutki spoiler bym mu tylko i wyłącznie dał. Taki praktycznie niewidoczny. Na przykład takie coś. Wydaje mi się chyba, że pasuje, nie? Dobra, najwyżej. Najwyżej mnie zjedziecie w komentarzach pod filmem. <laughs> Co w sumie może nadejść, ale cóż. Bywa i tak. Okej. Zawieszenie. Zawieszenie uliczne, troszeczkę, czy troszeczkę go tak bardziej jakby, tak delikatnie po prostu położyć. Chyba bym tak delikatnie go położył. Nie na maksa, a tak delikatnie, nie? Skrzynia biegowa oczywiście rajdowa. Turbo, no jak żeby inaczej, musi być.
Warp speed.
Koła, o matko boska, czyli coś, czego nienawidzę teraz wchodzi właśnie w grę. Nienawidzę dawać samochodom koła, po prostu. Ale no cóż, musimy się z tym zmierzyć, nie? Musimy się z tym, proszę Państwa, jakoś zmierzyć. Także jakie koła do tego pojazdu dodać? Jakie by mu tutaj dać koła? Może takie. Ale czy pasuje? A tak średnio bym powiedział. No, tak bym średnio powiedział, czy pasuje. Wiecie co? Ojejku, przepraszam. Wiecie co? Nie wiem, czy nie zostawię temu pojazdowi, szczerze powiedziawszy, fabrycznych opon. Po prostu. Albo coś, co jest podobne do fabrycznych.
Szczerze powiedziawszy. No to chyba te Venomy całe pasują, tak? Tylko gdzie one teraz są? Te Venumy, sorry. No te Venumy jakby się pod to podpisują, nie? Wyglądają praktycznie jak fabryczne. Dobra, damy te Venumy. Niech stracę. Może będą pasowały, nie? Bo ja mówię, ja się na samochodach zbytnio nie znam, a tuninguję sobie po prostu według własnego uznania, także sorki, w razie czego jeszcze raz, jakbym coś zdemolował. <laughs> Przepraszam, naprawdę. Przepraszam wszystkich fanów Mercedesów. Powiedzmy, że wszystkich. Ale mniejsza z tym. Okej, to tyle, tak? Jeżeli chodzi właśnie o tuningowanie tego pojazdu, o tuning tego pojazdu w sumie. Także, proszę Państwa, tak sobie właśnie stuningowaliśmy nasz pojazd. I teraz w tym momencie udaje się już na lotnisko, gdzie ten pojazd sobie przejdzie testy. Zobaczymy, jak on sobie właśnie przy tych testach poradzi, nie? Jest godzina pierwsza w nocy, więc troszeczkę będziemy musieli sobie na to poczekać. Więc w tym momencie, proszę Państwa, pozwólcie, że zrobię sobie przerwę reklamową, czyli po prostu króciutkie cięcie. I będziemy się słyszeć już, jak będzie po prostu dzień, żebyście wszystko ładnie widzieli i żeby ten test również był w miarę ok. Także cięcie. Ok, proszę Państwa, także przyszła teraz pora na testowanie tego bardzo eleganckiego pojazdu dla elity, można by powiedzieć. Przetestujemy go sobie w następujących oczywiście kategoriach, mianowicie szybkość maksymalna, skrętność tego pojazdu, przyczepność oraz zobaczymy sobie również, na jakie ogólnie ten pojazd ma przyspieszenie, co nie? Czy na tylną oś, czy na przednią. I sobie chyba od tego, proszę Państwa, zaczniemy. Mianowicie, żeby to sprawdzić, musimy sobie ustawić się właśnie przy ścianie i zacząć ten samochód piłować, nie? I zobaczymy ogólnie, na jaką oś ten pojazd jest. Na tylnią. Czyli ma tylny napęd. Ok, to już mamy, proszę Państwa, za sobą. Więc teraz kolejną naszą konkurencją dla tego pojazdu jest oczywiście to, już widzę ogólnie, że ten pojazd się bardzo ślizga, ale to już mniejsza z tym. Jaką ogólnie ten pojazd ma prędkość maksymalną. Także ustawmy się może gdzieś Powiedzmy, że na samym końcu tego pasa. O, chociażby tutaj, nie? Chociażby właśnie koło tych światełek. Pierwsza osoba i zobaczymy ogólnie, jaką ten pojazd osiąga prędkość maksymalną. Także lecimy. Naszym testem oczywiście. Jest chyba koło już stówki. Tak, dobrze widzę? Chyba jest koło stówy. 120 właśnie już prawie jest, aczkolwiek jeszcze nie do końca. Czy będzie 120? No jest niby te 120 powiedzmy. Także no 120 mil albo kilometrów, bo nie mam pojęcia dalej jaką ogólnie tutaj ustawiłem sobie wartość, nie? Także okej, więc teraz proszę Państwa przyszła pora zobaczyć sobie skrętność tego pojazdu, aczkolwiek widzę, że chyba ta skrętność będzie aż nadto, bo naprawdę ten pojazd potrafi, no, się poślizgnąć, powiedzmy, nie? Także potrafi się ładnie tutaj... Oj tak! Potrafi zakręcić dupeczką, potrafi. Także nie jest to zbyt stabilny pojazd, szczerze powiedziawszy, jak sami możecie w tym momencie sobie zauważyć, że ja delikatnie, zupełnie, delikatnie skręcam. No jak delikatnie się skręci, to w sumie jest ok, nie? Ale jak się tak na pełne kopyto skręci, no to ten pojazd już tak, no, potrafi się ześlizgnąć z drogi. Także z nim trzeba na zakrętach ostrożnie postępować, szczerze powiedziawszy. Ale okej, teraz także jeszcze co do przyczepności też nie jest zbytnio szałowa w tym pojeździe, bo kliknąłem sobie spację, żeby skręcić, a on od razu zgubił ten, nie? Patrzcie, klikam spację. Nie, ten pojazd według mnie nadaje się do driftowania. Jest taki driftowóz. Jest taki w miarę chyba nawet do driftów. Tylko trzeba nad nim zapanować, nie? Ale okej, proszę Państwa, także dzisiejszy odcineczek uważam za zakończony. Dzisiaj sobie stuningowaliśmy właśnie Benefactor SM722. Oczywiście to jest sportowy wóz. Także jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę, komentarze właśnie pod filmem oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subka być na bieżąco materiałami. Możecie oczywiście również w komentarzach pisać, jaki kolejny z nowej aktualizacji pojazd mogę sobie stuningować. Także piszcie śmiało, a ja w tym momencie się będę z wami już pomalusieńku żegnał. Więc życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, trzymajcie się w następnym odcinku, się oczywiście słyszymy, mam nadzieję. Także do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, no i pa pa.